Dzisiejszy dzień w minutę o jednym pytaniu, które nasuwa mi się w związku z tym dzielnym wetowaniem przez husarzy naszych chrześcijańskich i polskich wartości, z tym dzielnym wetowaniem budżetu unijnego przez nasz rząd. Otóż jeżeli już tak dzielnie walczymy z tą Unią, która stara się nas wtłoczyć w te złe kolejny praworządności, kiedy już tak staramy się obronić te nasze wartości i tą wspaniałą suwerenność, kiedy już właściwie wiadomo, że bez Unii sobie poradzimy, to ja stawiam jedno pytanie, panie premierze Morawiecki. Jak pan sobie poradzi bez szczepionek, które w tej chwili zamawiamy właśnie dzięki Unii? Właśnie dzięki zamówieniu unijnym. Co pan powie Polakom, kiedy okaże się, że przez głupie stawianie się, przez głupie wetowanie budżetu, przez głupie wyprowadzanie Polski z Unii, Polacy nie dostaną tej szczepionki na czas? Czy pan sobie w ogóle zdaje sprawę z odpowiedzialności, którą ma pan przed tym społeczeństwem?